On nie musi wybierać. On już wybrał. Ja jestem centrum jego świata. Jestem kobietą, dla której porzuca chaos. Nie musi mnie porównywać, bo żadna inna nie istnieje w jego świecie. Jestem wszystkim, czego szuka i więcej. Nie muszę się naginać, nie muszę udowadniać, wystarczy, że jestem. Jego oddanie jest naturalne, bo moja energia jest bezpieczna, magnetyczna, uzależniająca. Nie ma w nim potrzeby szukać gdzie indziej. On czuje się przy mnie spełniony, wierny, obecny. Nasze połączenie jest święte i wyjątkowe. Wybieram siebie i on też mnie wybiera. Z każdym dniem mocniej. Jestem kobietą, która inspiruje wierność i głębokie zaangażowanie. Mój partner czuje, że tylko ja jestem jego prawdziwym wyborem. Nasza relacja jest oparta na szacunku, lojalności i namiętności. Zasługuje na miłość, która nie wymaga kompromisów. Moje granice są święte i budzą jeszcze większy szacunek. On widzi tylko mnie. Jestem jego obsesją i spokojem. On nie musi wybierać. On już wybrał. Ja jestem centrum jego świata. Jestem kobietą, dla której porzuca chaos. Nie musi mnie porównywać, bo żadna inna nie istnieje w jego świecie. Jestem wszystkim, czego szuka i więcej. Nie muszę się naginać, nie muszę udowadniać, wystarczy, że jestem. Jego oddanie jest naturalne, bo moja energia jest bezpieczna, magnetyczna, uzależniająca. Nie ma w nim potrzeby szukać gdzie indziej. On czuje się przy mnie spełniony, wierny, obecny. Nasze połączenie jest święte i wyjątkowe. Wybieram siebie i on też mnie wybiera. Z każdym dniem mocniej.
Jestem kobietą, która inspiruje wierność i głębokie zaangażowanie. Mój partner czuje, że tylko ja jestem jego prawdziwym wyborem. Nasza relacja jest oparta na szacunku, lojalności i namiętności. Zasługuje na miłość, która nie wymaga kompromisów. Moje granice są święte i budzą jeszcze większy szacunek. On widzi tylko mnie. Jestem jego obsesją i spokojem. On nie musi wybierać. On już wybrał. Ja jestem centrum jego świata. Jestem kobietą, dla której porzuca chaos. Nie musi mnie porównywać, bo żadna inna nie istnieje w jego świecie. Jestem wszystkim, czego szuka i więcej. Nie muszę się naginać, nie muszę udowadniać, wystarczy, że jestem. Jego oddanie jest naturalne, bo moja energia jest bezpieczna, magnetyczna, uzależniająca. Nie ma w nim potrzeby szukać gdzie indziej. On czuje się przy mnie spełniony, wierny, obecny. Nasze połączenie jest święte i wyjątkowe. Wybieram siebie i on też mnie wybiera. Z każdym dniem mocniej. Jestem kobietą, która inspiruje wierność i głębokie zaangażowanie. Mój partner czuje, że tylko ja jestem jego prawdziwym wyborem. Nasza relacja jest oparta na szacunku, lojalności i namiętności. Zasługuje na miłość, która nie wymaga kompromisów. Moje granice są święte i budzą jeszcze większy szacunek. On widzi tylko mnie. Jestem jego obsesją i spokojem. On nie musi wybierać. On już wybrał. Ja jestem centrum jego świata. Jestem kobietą, dla której porzuca chaos. Nie musi mnie porównywać, bo żadna inna nie istnieje w jego świecie.
Jestem wszystkim, czego szuka i więcej. Nie muszę się naginać, nie muszę udowadniać, wystarczy, że jestem. Jego oddanie jest naturalne, bo moja energia jest bezpieczna, magnetyczna, uzależniająca. Nie ma w nim potrzeby szukać gdzie indziej. On czuje się przy mnie spełniony, wierny, obecny. Nasze połączenie jest święte i wyjątkowe. Wybieram siebie i on też mnie wybiera. Z każdym dniem mocniej. Jestem kobietą, która inspiruje wierność i głębokie zaangażowanie. Mój partner czuje, że tylko ja jestem jego prawdziwym wyborem. Nasza relacja jest oparta na szacunku, lojalności i namiętności. Zasługuje na miłość, która nie wymaga kompromisów. Moje granice są święte i budzą jeszcze większy szacunek. On widzi tylko mnie. Jestem jego obsesją i spokojem. On nie musi wybierać. On już wybrał. Ja jestem centrum jego świata. Jestem kobietą, dla której porzuca chaos. Nie musi mnie porównywać, bo żadna inna nie istnieje w jego świecie. Jestem wszystkim, czego szuka i więcej. Nie muszę się naginać, nie muszę udowadniać, wystarczy, że jestem. Jego oddanie jest naturalne, bo moja energia jest bezpieczna, magnetyczna, uzależniająca. Nie ma w nim potrzeby szukać gdzie indziej. On czuje się przy mnie spełniony, wierny, obecny. Nasze połączenie jest święte i wyjątkowe. Wybieram siebie i on też mnie wybiera. Z każdym dniem mocniej. Jestem kobietą, która inspiruje wierność i głębokie zaangażowanie. Mój partner czuje, że tylko ja jestem jego prawdziwym wyborem. Nasza relacja jest oparta na szacunku, lojalności i namiętności. Zasługuje na miłość, która nie wymaga kompromisów. Moje granice są święte i budzą jeszcze większy szacunek.
On widzi tylko mnie. Jestem jego obsesją i spokojem.